Witam Was serdecznie w pierwszym odcinku z zakładania fotopułapki. Jestem w stroju galowym, bo wracam właśnie z zakończenia roku i wykorzystam scenerię leśną do nagrania tego wstępu. Jest to moje pierwsze założenie mojej pierwszej fotopułapki. Znaczy będzie, bo to już dawno było. Przenoszę Was teraz w czasie do nagrania, gdzie mieszam trochę sprzątanie z zakładaniem tej fotopułapki. I żeby Wam się nie myliło, u mnie jest 21 czerwca 2024 roku, a moją pierwszą fotopułapkę, czyli właśnie ten film, który zobaczycie, zakładałem w marcu 2023. Miłego oglądania. Mam ze sobą worek, rękawiczki i zobaczcie, wchodzę do takiego urywka lasu. Teraz Wam się powinno na mapie wyświetlić, jaki to jest taki mały urywek lasu, który pozostał. Tam dalej jest pole za tym lasem, a po którejś z stron, nie wiem teraz jak ta mapa jest odwrócona, jest droga dojazdowa do mojego osiedla. Chcę posprzątać to miejsce, które znalazłem dzisiaj podczas spaceru z psami. Lubię z nimi wchodzić w ten tutaj lasek, bo oni sobie wąchają. Tutaj są różne tropy, na przykład tutaj zwierzęta chodzą, nie? Bo one przychodzą z głównego lasu, wchodzą na pole i wchodzą tutaj. I to, co tutaj zobaczyłem, nie dość, że mnie krew zalała, no to jeszcze stwierdziłem, że jest to A, dobre miejsce na założenie mojej fotopułapki. Pierwszy raz ją założę w tym miejscu, zaraz wam powiem dlaczego. I B, dłużej tak to nie może wyglądać. Już widzicie pierwsze śmieci. Myślę, że to nie jest długo, ale na tyle długo, że dłużej już nie może być. Zobaczcie. Ja tu byłem 2 tygodnie temu i tego nie było. O! Bażant! Bażant! No. To jest dowód na zwierzęta. A zobaczcie na ten syf. To są zwykłe śmieci. Jakieś jedzenie, jakieś kosmetyki, jakieś leki, dużo folii, jakieś papiery. No syf ogromny. Widzę jeden worek i tu widzę drugi worek. Myślę, że były dwa worki. Jest tu dużo zwierząt, bo jest to blisko lasu i ja myślę, że te dwa worki właśnie zostały rozerwane przez jakieś zwierzęta. Przez zające tu są, sarny
Dziki, lisy, borsuki, kuny, jenoty, wilki i rysie. Z ptaków kuropatwy, bażanty.
tu chodzą, więc myślę, że te śmieci zostały rozwalone przez te zwierzęta. Więc tu jest jedzenie. Mam właśnie worek. Kamerę założę na tym drzewie. Pozbieram jak najwięcej mi się uda śmieci, papier, plastik. Tu są nawet jakieś ubrania. To wszystko postaram się zebrać, ale jedzenie, takie tam wiecie, resztki jakieś. No umówmy się, jest to obrzydliwe i nie będę tego sprzątał. Właśnie powieszę kamerę i zobaczymy, czy w najbliższych dniach jakieś zwierzęta tu przyjdą. Jeśli przyjdą, kamera to nagra. Postaram się posprzątać jak najwięcej tego gówna, żeby się już nie zatruły zwierzęta. No, chyba nic nie widzicie. Mam nadzieję, że Lepiej to wygląda u was, bo ja w sumie nie widzę, też jest dosyć ciemno. Mam nadzieję, że wysprzątałem tyle, ile mi się udało sztucznego gówna wysprzątać. Ludzie, włączcie myślenie. 7 baterii znalazłem, między innymi w tym śmieciu. Szacuję, że te śmieci były zupełnie nowe, 2 dni max, ponieważ od 3 dni pada deszcz i tu były normalnie kartki papieru, papier. Nie będę wymieniał wszystkiego gówna, co tu było w tym. Użyte tampony, papiery, no zmieszane śmieci, nie? I tyle się mówi o sprzątaniu i ludzie wyrzucają dalej takie nowe śmieci. 2 dni musiały leżeć te śmieci, bo ten papier się nie rozłożył. On był jeszcze cały, a pada od 3 dni. Więc jeżeli na przykład te worki były rozwalone wczoraj czy przedwczoraj, to ten papier nie zdążył jeszcze się rozwalić. Więc to są zupełnie nowe śmieci. Ja tego nie rozumiem, jak przy mieszkaniu na osiedlu, gdzie masz śmietnik 2 metry od klatki, można iść do lasu i wyrzucić takie śmieci. Nie wiem, czy widzicie, mam cały wór. Dobrze, że mi nie zabrakło miejsca, bo w pewnym momencie wór mi się wypełnił do samego końca, ale upchałem tymi ubraniami, dopchałem to nogą i się zmieściło. Nie wiem, chyba nic nie widzicie, ale na którymś z tych przednich drzew, które wcześniej widzieliście, zakładam fotopułapkę. Życzę temu komuś, kto tutaj wywalił te śmieci, żeby wpadł do śmietnika z takimi śmieciami. Że się k***a obudził.
Znajdę i ci łeb odpierdolę bagnetem moim francuskim. Ty skurwielu, ty!
Następnym razem nogi z dupy powyrywam i wsadzę w żyć, aż wam gębą wyjdą!
Bydlak.
Zobaczcie, zza chmur świeci jeszcze trochę słońca, więc stwierdziłem, że to wykorzystam. Mam znowu worek i rękawiczki. I jest następny dzień, to jeden dzień po tym, co założyłem kamerę. Idę ją sprawdzić oraz idę ją ustawić na nowo, bo niestety dopiero w domu, godzinę po tym, jak założyłem tą kamerę, się zorientowałem, że ustawienia są takie, na jakich testowałem tą kamerę, czyli no słabe. Więc jeżeli jakieś zwierzęta się nagrały, to w słabej jakości. No a wziąłem worek se tu, pokręcę się po okolicy. O, zobaczcie, czegoś nie dozbierałem, bo już się wczoraj ściemniło, no to zbieram do końca. Widzicie, kamera nagrywa teraz, znaczy nie nagrywa, tylko jest podgląd na żywo. I tak. Proszę bardzo, pokazuję wam to miejsce. No czy nie lepiej wygląda? To jest jedzenie. Tak jak mówiłem, zostawiłem tylko jedzenie. Na kamerze nie nagrało się nic. W sensie nagrało się jedno nagranie o 2:20. Gałęzie się nagrały. Po prostu wiatr wiał, one się ruszały. Noc nie była zbyt przyjazna, bo przez od 22 do 1 w nocy lało i wiało.
I potem dopiero było spokojnie i może potem już zwierzęta nie przychodziły. Czy mówię, przez całą noc tu nie przyszło nic. Ustawiłem kamerę na minutę nagrania, baterii jest pełno, urwę gałązki, które przeszkadzają w kadrze, żeby się nie ruszały, bo jednak wieje. Ale sami powiedzcie, czy lepiej po prostu nie wygląda. No wygląda, oczywiście, że wygląda. Więc teraz się tu tylko pokręcę szybko, żeby zapachu nie zostawiać i posprzątam takie jakieś starsze rzeczy, jakieś butelki widzieliście, tu leży, tu leży butelka, tam leży butelka i zobaczymy, co tu się nagra. No i tak jak widzicie, pierwszym zwierzęciem, jakie uchwycam na fotopułapkę, jest pan lis, którego właśnie widzicie. Kręci się on wokół tutaj tego miejsca, gdzie były wywalone śmieci. Tam widzicie nawet jakieś światło, bo to blisko drogi, więc widać samochody. Na środku widzicie taką kuleczkę. Ta kuleczka to jest pomidor, którego zostawiliśmy, którego ja zostawiłem, żeby w jakiś sposób też zachęcić jakiekolwiek zwierzęta, bo wtedy jeszcze nie wiedziałem, co tutaj przyjdzie. No i tak widzicie, kręci ten lis i kręci. Na dole widzicie pasek z datą, godziną. Nie sugerujcie się w tej dacie i godzinie tylko roku, bo gdzieś musiałem coś poklikać w ustawieniach i rok jest o rok do tyłu, to jest 2023. Jak widzicie, lis się na pomidora skusił i sobie go gdzieś tam wtrynił poza kadrem. No ja już wam nie przeszkadzam, oglądajcie sobie, jak on się tutaj kręci przez te kilka ujęć. No i ja wam dziękuję za oglądanie tego materiału, gdzie po raz pierwszy zakładałem fotopułapkę. No widać, że to zakładanie jest dość nieudolne, no bo wiadomo, robiłem to po raz pierwszy, tam widzieliście, mogliście zauważyć na nagraniu, jak zwróciliście uwagę na baterię, że ona spadała w zastraszającym tempie kilku sekund. No oczywiście potem się dopiero o tym zorientowałem, bo tutaj wchodzą w grę te baterie złe, które ja tam wsadziłem na początku zwykłe alkalinowe, no i to właśnie widać na tym nagraniu, że to w ogóle te alkalinowe baterie nie dają niczego, bo te widzieliście, jak ta bateria spadała szybko. Tu trzeba akumulatory kupić, ale to was zapraszam do filmu, jak nie widzieliście o fotopułapce, tym pierwszym filmie o fotopułapce, to tam was zapraszam, tam jest wszystko wyjaśnione. No jak widzieliście, tak naprawdę tam przyszedł tylko lis, tylko lis tam przyszedł, tylko lis się nagrał. Ja myślę, że tam chodzą jeszcze inne zwierzęta, ale ja zakładałem tą fotopułapkę tam ze 2-3 razy, no i potem ta baterię, potem się wszystko posypało trochę z tą fotopułapką.
No i dlatego nie ma więcej materiałów z tamtego miejsca. Teraz jak już wrzucę ten film, to mogę się zająć następnymi materiałami, bo kiedy nagrywam, to zakończenie u mnie jest rok później, mam już tyle materiałów, więc spodziewajcie się następnych odcinków z fotopułapki i nagrań z fotopułapki. Ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jeśli się wam on spodobał, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, a jeżeli chcecie widzieć kolejne odcinki, gdzie będzie fotopułapka i będą różne inne materiały, to zostawcie subskrypcję, czyli taki czerwony przycisk tam na dole, a właściwie to teraz chyba... A teraz pod filmem to nawet i czarny już jest, no już wszystko na czarno robią, nawet ten YouTube. No nieważne. I nie zapomnijcie zajrzeć do opisu, ponieważ w opisie są wszystkie kanały, które polecam subskrybować razem z moim. Ja się z wami żegnam, widzimy się w kolejnych odcinkach, na razie.